Jesteśmy w jakimś centrum świadczeń elektronicznych.
Wjazda w górę.
Mamy windę Orona z roku 2019. Byłem tutaj siku i sobie przy okazji przejadę windą. Pokażę, ma taką dużą kabinę i ładną. Patrzcie, jaką ładną. A tamta druga nie wiem, na którym piętrze jest. Pewnie taka sama jest, albo może
Piętro ósme. Zamykanie drzwi.
na siódmym jest. To idziemy na siódme.
Wjazda w dół.
Fajna winda. Podoba mi się, jest coś.
Piętro siódme. Zamykanie drzwi. Wjazda w dół.
Taka sama jest. Tylko śmierdzi trochę inna. A rok 2018. Może takie zręby kiedyś były wcześniej. Dobra, przynajmniej ma nagrane. Jakieś windy. Może i nowe, ale i tak fajne. To jest centrum świadczeń elektronicznych chyba. Takie renty czy coś tam, chyba tak.
Parter.
Parter. Tu coś jest. Nie, to sama klatka schodowa. Dobra. To jest jakieś centrum usług świadczeń elektronicznych chyba. Urząd Komunikacji Elektronicznej Delegatura w Krakowie. Tak się nazywa. A ulica to cholera wie jaka jest. Nie piszę tu, ale windy fajne. Dzięki za oglądanie, pa.